Dzień dobry. Dziś środa, piątego listopada, zapraszam na na bieżąco. W programie możliwy finał głośnej sprawy gruntów firmy Dawtona i mocne słowa premiera Tuska do Zbigniewa Ziobry. Powiemy też o chaosie na lotnisku w Brukseli, które sparaliżowały drony. Ostrzegamy również przed oszustami i kończymy nowym muralem Kota Gacka w Szczecinie. Zaczynamy. Zaczynamy od wiadomości, która kończy głośną sprawę gruntów w Zabłotni. Doszło do porozumienia w sprawie działki, która miała być przeznaczona pod budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego. W środę odbyło się spotkanie przedstawicieli resortu rolnictwa i Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa z wiceprezesem firmy Dawtona Piotrem Wielgomasem. Prezes KOWR Henryk Smolarz poinformował o podpisaniu porozumienia. Jak przekazał, sprawa zakończyła się dzięki wykazaniu dobrej woli przez obie strony. Najważniejsza informacja jest taka, że wiceprezes firmy Dawtona zwróci państwu nieruchomość. Co kluczowe, zwrot nastąpi za dokładnie taką samą cenę, jaka została zapłacona w pierwotnym akcie notarialnym. Oznacza to, że pan Piotr Wielgomas rezygnuje z wszelkich roszczeń, na przykład z tytułu poniesionych na działce nakładów. Sam wiceprezes Dawtony zabrał głos, podkreślając, że jest przede wszystkim rolnikiem i nie zależało mu na jakichkolwiek spekulacjach gruntami. Stwierdził, cytuję, od samego początku byłem zawsze otwarty na porozumienie i rozwiązanie tej sytuacji. Zwrot działki ma nastąpić w najszybszym możliwym terminie, jak tylko pozwolą na to procedury. Warto zaznaczyć, że podczas spotkania nie rozmawiano o innym rozwiązaniu, które wcześniej proponował wiceprezes, czyli o zakupie od KOWR ziemi o podobnym areale i klasie w innej lokalizacji. Przypomnijmy, o co dokładnie chodziło w tej sprawie. Głośno zrobiło się po publikacji Wirtualnej Polski. Ujawniono, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tuż przed zmianą władzy, Ministerstwo Rolnictwa kierowane wówczas przez Roberta Telusa zgodziło się na sprzedaż stusześćdziesięciohektarowej działki właśnie wiceprezesowi firmy Dawtona. Teren ten należał do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, a firma Dawtona dzierżawiła go od dwa tysiące ósmego roku. Wcześniej jednak bezskutecznie próbowała go wykupić. Dziennikarze zwrócili uwagę, że jeszcze przed sfinalizowaniem transakcji ówczesny minister Telus odwiedzał firmę. Do sprzedaży doszło ostatecznie pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Firma zapłaciła za grunt dwadzieścia dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Warto dodać, że w umowie znalazł się zapis dający KOWR prawo do odzyskania działki po tej samej cenie, ale tylko do grudnia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Według ustaleń medialnych działka ta ze względu na plany związane z C P K może być obecnie warta nawet czterysta milionów złotych. Teraz dzięki nowemu porozumieniu wraca ona do zasobów państwa za cenę pierwotnego zakupu.
Z kraju przenosimy się do Belgii. We wtorkowy wieczór doszło do poważnego incydentu na największym lotnisku w tym kraju. Lotnisko w Brukseli musiało całkowicie wstrzymać ruch lotniczy. Powodem było wykrycie nad terenem portu dronów. Informację tę podała belgijska służba kontroli ruchu lotniczego oraz rzeczniczka lotniska. We wtorek wieczorem potwierdzono, że obecnie żadne loty nie lądują ani nie startują na lotnisku Zaventem. Serwis branżowy Aviation dwadzieścia cztery podawał nawet, że nad lotniskiem mogło znajdować się kilka bezzałogowców. Sytuacja natychmiast wymusiła reakcję. Cały ruch lotniczy kierowany do stolicy Belgii był przekierowywany na inne pobliskie lotniska. Samoloty lądowały między innymi w Charleroi, Liège, a także w Ostendzie Brugi oraz w holenderskich Maastricht i Eindhoven. Portale branżowe podkreślają, że takie incydenty są traktowane niezwykle poważnie. Nawet małe drony mogą spowodować katastrofalne uszkodzenia w przypadku kolizji z samolotem, szczególnie w krytycznych momentach startu lub lądowania. Sytuacja na szczęście zaczęła wracać do normy jeszcze tego samego wieczoru. Około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści poinformowano, że ruch lotniczy na lotnisku w Brukseli zaczął być stopniowo przywracany. Warto dodać, że nie jest to odosobniony przypadek w Europie. Niedawno bezzałogowce pojawiły się także nad czterema duńskimi lotniskami, w tym nad bazami wojskowymi, gdzie stacjonują myśliwce F szesnaście i F trzydzieści pięć. Problemy z dronami w pobliżu portów lotniczych zgłaszali również Niemcy, między innymi na lotnisku w Monachium. Incydenty z dronami to zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego, ale równie groźne, choć działające inaczej, są zagrożenia dla naszych prywatnych finansów. Dwudziestosiedmioletnia kobieta z Olsztyna straciła ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Padła ofiarą oszusta, który podszywał się pod pracownika Biura Informacji Kredytowej. Co gorsza, aby przelać pieniądze przestępcy, kobieta sama zaciągnęła na tę ogromną kwotę pożyczki w różnych instytucjach finansowych. Jak poinformowała olsztyńska policja, mężczyzna skontaktował się z kobietą pod koniec października. Jego historia była typowa dla tego rodzaju oszustw. Poinformował dwudziestolatkę, że na jej koncie w B I K rzekomo widnieje zadłużenie. Oszust od razu zaproponował rozwiązanie. Przekonał kobietę, że zadłużenie można natychmiast zlikwidować, jeśli kobieta szybko wpłaci środki na wskazane przez niego konto. Pokrzywdzona nie miała takiej gotówki, została więc zmanipulowana i poinstruowana, aby zaciągnąć kredyt. Uzyskane w ten sposób pieniądze natychmiast przekazała oszustowi, między innymi za pomocą kodu BLIK. To nie był jednak koniec. Gdy mężczyzna przekonał ją, że pierwsza kwota jest niewystarczająca do wyczyszczenia jej historii kredytowej, kobieta zaciągnęła kolejne zobowiązania.
W ten sposób w ciągu zaledwie kilku dni wypłaciła i przelała przestępcy łącznie ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Co istotne, część tych środków wpłaciła także do automatów obsługujących kryptowaluty, co bardzo utrudnia ich późniejsze odzyskanie. Kobieta zorientowała się, że coś jest nie tak dopiero gdy jeden z banków odmówił jej udzielenia kolejnej pożyczki. Wtedy dwudziestolatka postanowiła sama zadzwonić do Biura Informacji Kredytowej, tym razem korzystając z oficjalnego numeru infolinii znalezionego na stronie internetowej. Prawdziwy konsultant B I K potwierdził, że osoba, z którą rozmawiała wcześniej, z pewnością nie była pracownikiem instytucji i że padła ofiarą oszustwa. Kobieta natychmiast zgłosiła całą sprawę na policję. Na zakończenie dzisiejszego serwisu mamy informację, która z pewnością ucieszy wielu mieszkańców Szczecina i nie tylko. Słynny kot Gacek, który podbił serca mieszkańców i stał się międzynarodową atrakcją turystyczną Szczecina, doczekał się własnego muralu. Malowidło przedstawia czarno-białego kota pozującego na charakterystycznym niebieskim tle. O nowej atrakcji poinformował w mediach społecznościowych zastępca prezydenta Szczecina Łukasz Kadłubowski. Napisał: Kot Gacek już zerka na staw Brodowski. Nowy mural przy ulicy Rugiańskiej powstaje w ramach projektu realizowanego przez Pomorze Zachodnie. Projekt ten ma jednak drugie, ważne dno. Nie chodzi tylko o upamiętnienie słynnego futrzaka. Inicjatywa jest realizowana w ramach programu Pomorze Zachodnie, który promuje sztukę uliczną, ale także rozwiązania ekologiczne. W całym regionie powstanie łącznie jedenaście tak zwanych ekomurali. Jak wyjaśnił marszałek województwa Olgierd Geblewicz, są one ekologiczne, ponieważ są malowane specjalnymi farbami fotokatalitycznymi. Co to oznacza? Zawarty w farbie dwutlenek tytanu pod wpływem światła ma zdolność oczyszczania powietrza. Rozkłada zanieczyszczenia takie jak smog, alergeny, bakterie czy grzyby, neutralizując je do nieszkodliwych substancji. W mediach społecznościowych mural z Gackiem wzbudził ogromny entuzjazm. Pojawiły się komentarze, że to wspaniały pomysł i wiadomość, która pozwala się uśmiechnąć. Nie zabrakło jednak drobnych głosów krytycznych dotyczących lokalizacji muralu przy ulicy Rugiańskiej. Część mieszkańców zwracała uwagę, że kot przez lata mieszkał na ulicy Kaszubskiej i to właśnie tam powinien pojawić się jego wizerunek. Zastępca prezydenta wyjaśnił jednak, że o lokalizacji zdecydowali sami mieszkańcy. Przypomnijmy krótko historię Gacka. Przez lata nazywano go królem ulicy Kaszubskiej. Jego gigantyczna popularność rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym roku po publikacji filmu w serwisie YouTube, który dziś ma już ponad milion wyświetleń. Od tego momentu Gacek stał się prawdziwą gwiazdą. Odwiedzali go turyści z całego świata.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku stał się nawet najwyżej ocenianą atrakcją Szczecina w mapach Google, wyprzedzając muzea i zabytki. Pisały o nim światowe media jak brytyjski The Guardian czy amerykański People. Ze względu na pogarszający się stan zdrowia spowodowany głównie przekarmianiem przez turystów, kotem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zajęło się Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. Został wyleczony i znalazł nowy, kochający dom. W miejscu, gdzie wcześniej stała jego budka, otwarto kocią kawiarnię Kota Gacka, która jest siedzibą fundacji promującej adopcję i opiekę nad zwierzętami. To wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękujemy Państwu za poświęcony czas. Jeśli chcą Państwo być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami z Polski i ze świata, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału i włączenia powiadomień. Po więcej informacji zapraszamy również na natemat kropka p l. Do zobaczenia.